Ter Stegen był gościem podcastu Phrasenmäher. Bramkarz Barcelony wrócił do sytuacji sprzed lat, gdzie chciał wymusić odejście z klubu. Wtedy rywalem Niemca o miejsce między słupkami był Chilijczyk Claudio Bravo, a przez dwa sezony czternaście piętnaście i piętnaście szesnaście Ter Stegen przegrywał z nim rywalizację. Naprawdę rozważałem zmianę klubu. To był moment, w którym nie byłem zadowolony ze swojej sytuacji w Barcelonie, mimo że zdobyliśmy wiele tytułów. Wtedy w lidze grał Claudio, a dwadzieścia pięć do dwudziestu ośmiu meczów w sezonie mi nie wystarczało. Chciałem być numerem jeden, powiedział. Okazuje się, że Ter Stegen mógł trafić do Manchesteru City. Spotkałem się z Pepem Guardiolą w Barcelonie. Pep przyleciał, wyjaśnił mi swoją filozofię i powiedział, że chciałby mnie w City. Pep bardzo się starał. Powiedziałem sobie, że to może być rozwiązanie moich problemów, a plan nakreślony w City brzmiał bardzo interesująco. Potem poszedłem do trenera i powiedziałem, że chcę odejść. On na to nie chciał się zgodzić. Przekazał mi też, że da znać władzom klubu, że mają mnie nie puszczać pod żadnym pozorem. Z jednej strony to doceniałem, ale z drugiej przekazałem, że chcę być numerem jeden, dodał. Ostatecznie do City trafił Claudio Bravo. Kiedy trener Enrique powiedział mi, że zobaczymy, jak wypadnie okres przygotowawczy, to prawie straciłem panowanie nad sobą. Odparłem, trenerze, słuchaj, to jest moje życzenie, tyle chciałem ci powiedzieć. Trzy tygodnie później Guardiola sprowadził Bravo do City. Na początku było mi z tym dziwnie, ale ostatecznie byłem szczęśliwy, bo naprawdę nie chciałem odchodzić, podsumował Ter Stegen.